Hej, witajcie, z tej strony 3DEXA, a ja witam was już w ostatnim odcinku z Myszka Miki Zamek Złudzeń. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie z ostatnim bossem i przy okazji przejdziemy
Onto the castle battlements raced Mickey. An eerie chill overcame him as he beheld the tall tower. He knew it was the heart of Mizrabel's power.
dzisiaj znowu, chyba to będą znów tutaj trzy akty i przy okazji na końcu finałowy boss, więc zobaczmy, jak to wygląda. 7 kryształów mocy. Te kryształy mi się kojarzą ze Soniciem. Ej, a znacie Sonica? Nie no, dobra. No i tworzy nam się tęcza, po której teraz możemy przejść na ostateczny poziom w całej grze, więc lecimy. Otwieramy drzwi i wchodzimy. Wieża Mizrabel. Tak się nazywa ta czarownica tutaj. Ona się nazywa Mizrabel. A nie Mirabel? Nie wiem, no dobra. I znów mamy tą drogę, o Jezu. Znów męczarnia, dobra, lecimy. Nie powstrzymasz nas, nie w tą stronę. Raz i dwa. Po pająku i na dół, tak. Skaczemy dalej. Musimy się wspiąć na sam szczyt. Jezu, ja trochę się tutaj wystraszyłem, że znów spadłem. Bo nie wiedziałem, że tutaj ona zapada podłogę. Pająk i... Okej, lecimy na drugą stronę. Ale tutaj normalnie jest akcja, akcja. I znowu lecimy na kolejną stronę. I teraz po pająkach się odbijamy i jesteśmy. Czas na finałową walkę. Zobaczcie to, co się tu stanie. Bo ja pamiętam tą walkę i nie wiem, czy się będę tu męczył, ale wiem, że walka jest ciężka.
Was Mickey too late to save his beloved Minnie? Or was there still hope?
I'm scared. Minnie's so pretty. It's a shame I must curse her. But what's my and also vice versa.
Idziemy tam. Dum, dum, dum.
She'll have my
Czas ją powstrzymać.
You thought you were a match for me? Now that would be a castle delusion.
Dobra, lecimy.
<laughs> Specters from beyond the grave, heed my bidding, hear my call. Rid me of this earnest knave, crush his spirit, feed his fall. Attack!
I ogólnie będzie ona robiła różne ataki i mamy ich unikać i gdy po prostu ona się zmęczy, mamy na nią skoczyć. Teraz mam taki atak ściana, który jest akurat chyba jeden z łatwiejszych.
Circle round, ghosts and ghouls, spin and twist, twirl and whirl, let your phantom swirl.
Na razie ja pamiętam, że taki jeden był trudny, to że ziemia się zapadawała i...
Strike!
Dobra. Siup. O właśnie, ziemia była już pozapadana, a ona po prostu rzucała z nieba te swoje zielone coś.
Fly faster, faster, glide round and round, leave him no inch, no safety.
Na razie to widzę, że ona tylko tym... O Jezu, o Jezu. Pamiętam ten atak, okej.
Curve in, curl out, then wind about, possess this space, and now give.
No. Aha, za każdym razem będzie ta animacja. No to widzę, wy dużo się tego naglądacie, wiecie?
Mickey too late to save his beloved?
Nie da się tego skipnąć. Nie. No, to jednak chyba się będę męczył, wiecie?
So pretty. It's a shame I must curse her. But what's mine is...
Ale jeszcze raz możecie sobie przemierzyć tej wiedźmy z inną wiedźmą. Hi, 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 ha.
You thought you were a match for me?
Dobra, lecimy z nią.
Now that would be a castle of delusion.
Rozwalę cię. Patrz teraz.
Specters from beyond the grave, heed my bidding, hear my call.
I skok w jedną, i skok w drugą. I skok w jedną, i skok w drugą.
Rid me of this earnest knave, crush his spirit, feed his fall, attack!
I skok w jedną, i skok w drugą. I przeskok. I na głowę.
You still don't realize what my castle of illusion is, do you, Mickey?
Dobra. Teraz znowu ten... Nie, teraz będą ściana. Teraz będzie ściana. Więc lecimy przy rogu.
Return to me, my fiendish fools, circle round, ghosts and ghouls, spin and twist, twirl and whirl, let your phantom fury swirl!
Lecimy na... Oj, no Jezu, za blisko.
Strike!
No aha, serio? Super.
Pathetic mouse, you dare to challenge me?
Teraz muszę gdzieś tutaj...
Me?
Właśnie teraz nie wiem, gdzie się ustawić.
Fly faster, faster, glide round and round, leave him no inch, no safety ground. Curve in, curl out.
No jak tego unikać? To jest za szybkie. On nie nada, że skoczyć w dół, tego przeskoczyć.
Was Mickey too late to save his beloved Minnie? Or was there still hope?
I'm scared! Minnie's so pretty. It's a shame I must curse her.
Idziemy tam znowu, i znowu, i znowu. Jeszcze raz. Ja muszę znaleźć tam miejsce, gdzie ja mogę ją przeskakiwać. Dobra, jeszcze raz. Teraz na razie próbuję utracić 0 życia.
You thought you were a match for me? Now that would be a castle of delusion.
Utracić 0 życia. Tak, mądry jestem. Pamiętać, przy ścianie trzymać się z daleka.
Specters from beyond the grave, heed my bidding, hear my call.
Dobra, skaczemy.
Rid me This earnest knave, crush his spirit, heed his call, attack!
Dobra. Teraz będzie to takie... Okej.
Yeah!
Okej.
You still don't realize what my castle of illusion is, do you, Mickey?
Ona ma, jak widzę, bo tak trochę mi zasłania to nagrywarka, 6 życia?
Return to me, my fiendish fools.
6 żyć? Raz, dwa, trzy, no 6 życia, o Jezu.
Circle round, ghosts and ghouls. Spin and twist, twirl and whirl. Let your phantom fury swirl.
Dobra.
Strike!
Strike znowu. Ja zaraz cię zestrajkuję, wiesz co się stanie, jak ja zestrajkuję? Zginiesz, S.
Pathetic mouse, you dare to challenge me?
Po prostu, byczku. Dobra, tutaj może, tu się ustawię, ty. Patrz.
Fly faster, faster, glide round and round, leaving no inch, no safety ground.
O, sorry.
Curve in, curl out, then wind about.
O, o.
Possess this space, and now give chase.
Okej.
Fly!
Dobra. Teraz znowu skok na nią.
How foolish and I simply cannot lose!
Co teraz? Co teraz? Bo ja nie wiem co.
Oh, shades of darkness, spirits of night, destroy this wretch with all your might.
Teraz jest strzelanie. To ten atak jednak jest chyba łatwiejszy.
His true love's beauty is mine to hold. Her youth is gone as I foretold. Now curse his heart and blind his eyes.
Okej.
Go bring about his sad demise.
Okej.
Show no mercy!
Tamten atak co było, to on był najgorszy. Tamten. Wiecie, które. Domyślicie się.
Oh, we have only just begun, Mickey. I have so much more to share with you.
Dobra, o Jezu, jak mało podłogi jest, co teraz? Jeśli... O nie, o Jezu.
Apparitions soar from your crypt, confuse his mind, boggle his grip, wind about him to and fro, steal from him all that he knows.
Okej, dobra, dobra. To będzie łatwe, tylko trzeba wyczekać. Okej, dobra, udało się.
End him now!
Gdzie? Tutaj. Dobra, ostatnie życie, ostatnie skupienie maksymalne. Widzowie, skupienie maksymalne. Robimy nią w 8 minut.
This is my domain. Return to me, my fiendish fools.
Ściana. O Jezu, w którą? W prawo.
Circle round, ghosts and ghouls.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Spin and twist, twirl and whirl.
Widzę, tam nie widzę. Dobra, widzę, widzę.
Let your phantom fury swirl.
Trochę tutaj nie ma. Widzę, to wszystko?
Phantoms and ghosts in grim collusion, band together in my castle illusion.
O nie. A nie, to jest jedna...
Here, hope is but a fatal delusion, and a mouse shall meet his dire
Uj, o właśnie, ten atak to jest... O. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie.
Was Mickey too late to save his beloved Minnie?
Ostateczna próba, robię to teraz.
Or was there still hope?
Już wiem, jak to zrobić, więc to robię. I robimy ją w 10 minut jednak. Jakby nie było tej animacji, to by było o wiele szybciej, że wiecie, giniecie i od razu jest walka, ale nie musi być ta animacja, te dwie animacje, kiedy on przychodzi i kiedy ona się zamienia. Bo no. Ale to tak musi być, najwyraźniej.
Dobra widzowie, bo był taki lag, ale już, znaczy nie było laga, tylko po prostu mi przerwało nagrywanie, muszę jeszcze raz odpalić, więc mieliście takie dziwne cięcie. Dobra, a i dalej walczymy z nią.
Specters from beyond the grave, heed my bidding, hear my rid me of this earnest knave, crush his spirit,
Dobra, skok, tak 3 razy. Jeszcze raz. Przestaną tu mi wyskakiwać wiadomości.
attack!
Łaskawie. Dziękuję.
Yeah! You still don't realize what my castle of illusion is, do you, Mickey?
Pierwsze życie.
It's a mousetrap.
Dobra. Teraz ściana, więc jak najdalej.
Fiendish fools, circle round, ghosts and ghouls, spin and twist, twirl and whirl, let your phantom fury swirl!
Dobra, ściana zrobiona.
Strike! <laughs> Yeah! Pathetic!
Teraz lecę tutaj.
You dare to challenge me?
I tutaj będę skakał.
Me? Fly faster, faster, glide round and round, leave him no inch, no safety allowed.
Okej, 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 okej.
Curve in, curl out, then wind about. Possess this space, and now give chase!
No i S. Dobra.
Fly!
No i zaraz ci zrobię slajma na twarzy. Dostaniesz kociej twarzy.
Foolish Mickey, I simply cannot lose!
Kocie mordy. Lecimy z nią.
Oh, shades of darkness, oh, spirits of night, destroy this wretch with all your might.
Dobra, to jest mega łatwy atak, jeśli nic jeszcze nie musisz... Ja przy okazji poćwiczę trochę bieganie i skakanie.
His true love, is mine to hold. Her youth is gone as I foretold. Now curse his heart and blind his eyes. Go bring about his sad demise.
No przestaniesz już.
Show no mercy!
Dobra. Dobra. Mam 4 życia. A jeszcze jedna. Dobra, teraz będzie biegańsko, tak?
I have only just begun, Mickey.
Nie, co teraz?
I have so much more to share with you.
Nie, no teraz biegańsko.
Apparition, soar from your crypt, confuse his mind, boggle his wind about him to and fro, steal from him all that he knows.
A nie, to jeszcze. Okej. To też trzeba, wystarczy, siedzicie tutaj i wystarczy wy... Oj, oj, no nie wyczekałem dobrze. Dobra, mamy 3 życia.
Him now!
Ostatnia faza. Na początku bieganie, potem... Na początku bieganie, a potem strzelanie i skakanie, więc...
Oh, no, no, no. This is my domain.
No.
Return to me, my fiendish fools.
Więc biegniemy, no, dobra.
Circle round, ghosts and ghouls.
Musimy obiec w ogóle ją całą dookoła, żeby... Jakby co, to się kończy, jak obiegniemy ją całą, patrzcie.
Spin and twist, twirl and whirl. Let your phantom fury swirl.
Widzicie? I teraz uwaga. Chodzę i teraz trzeba biegać i skakać, więc...
Phantoms and ghosts in grim collusion, band together in my castle illusion.
Dobra. Dobra.
Here, hope is but a fatal delusion, and a mouse shall meet his dire conclusion.
Dobra. Jest, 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 jest. Okej, widzowie.
He must not prevail.
Udało się, udało się. S win. I skill już. Zobaczmy, co się teraz stanie. Ostatni diament.
I co będzie dalej z fabułą? Zobaczmy.
Mizrabel was dazed, but for how long? Suddenly, Mickey had an idea. What if he launched the rainbow gem at the witch? It might be his one and only chance.
Take that!
Time seemed to freeze for a moment before the gem burst into a cascade of rainbow light, filling every inch of the tower.
No! But I wanted to be the fairest of them all!
It was the cruel witch's turn to be trapped and powerless, encased in the spreading light. The terrible spell was broken. Minnie was free at last, and Mizrabel wilted and shriveled back to her true form. Minnie threw her arms around Mickey, and, as he hugged her, he vowed never to let her go again.
The gem?
Whoa!
Mickey, what's happening?
The castle was crumbling, but Mickey couldn't see a way out. What was this? Mizrabel was helping them escape? Mickey didn't have time to consider if this was another trick. Mickey and Minnie each held onto a broomstick and flew for their lives. Mizrabel had wisdom enough to know when she was defeated and why that was so. She had learned that there's a magic more powerful than any she had ever used. Mickey and Minnie knew it well, and even after what she had put them through, they shared its secrets with her. Now, Mizrabel's heart was filled with a different kind of magic, the magic of love.
Aww. Aww.
Now, where were we? The end.
No, więc widzowie, to już koniec całej serii. Przeszliśmy całą grę Myszka Miki i Zamek Złudzeń. Gra mi się mega podobała, tak jak teraz, tak jak samo w dzieciństwie. I to w ogóle była gra przykład właśnie o myszce Miki. No koniec był taki, że ją pokonaliśmy, Mini odzyskaliśmy i poszliśmy dalej. Więc co? To wszystko naprawdę, co chciałem się wypowiedzieć. Kolejna gra dzieciństwa, jaka będzie na moim kanale, jest trochę bardziej brutalniejsza. No i używa się tam pił łańcuchowej, pistoletów, no i małych noży. Może coś skumacie, może nie. Ale cóż, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia i cześć. Nara.